Witam wszystkich serdecznie. Chciałbym pokazać Wam coś, coś niezwykłego w sumie. Yy, przyszedłem dzisiaj na pasiekę sprawdzić, co moich pszczół. Patrzę, a tu pusty ul. Sobie myślę, aha. Ramki, ramki opróżnione, znaczy opróżnione, ramki zostały z jedzeniem po prostu. Pszczoły już pewnie się wyroiły z warozy, tak? Zaglądam sobie, patrzę, został czerw, a pszczół nie ma. Pszczoły były leczone tak jak wszystkie inne. No ale myślę, no faktycznie, może osłabły i, i coś poszło nie tak. Dostały ostatnio dawkę dwadzieścia mililitrów yy, kwasu mrówkowego na takich wkładkach. No i co? Już miałem zamykać ten ul. Ramki chciałem odwirować z tego miodu. Później patrzę, a, a tutaj jakieś pszczoły są z boku, za zatworem. Przeglądam sobie. Przeglądam. A tu rodzina pszczela. Tutaj ramki, dodam, że one były już obsuszone. To miały być ramki, które są do wycofania. A tu normalnie rodzina opuściła widocznie tą całą patologię z tym czerwiem i przeszła sobie na ramki, na czyste ramki boczne. Jest tu już, patrzyłem, jest pozaczerwiane. Jedzenia tutaj nie ma nic. No ale pszczoły są. Pszczoły nie widać, żeby były jakieś chore. Zdrowe pszczoły. A jednak po kwasie opróżniły, opuściły. Ramki z czerwiem opuściły i przeszły na bok. I to jest bardzo ciekawa sprawa. Jeszcze takiego czegoś nie widziałem. Rozumiem, jakby był y, sam, jakby miałyby sam pokarm, tylko to mogłyby przejść, ale y, że opuściły swój czerw i przeszły y, na ramki obok, to jest naprawdę ciekawa sprawa. No i co, pewnie teraz będą musiały y, te ramki jakoś przenieść sobie ten pokarm na nowo. Więc nie poradzę im, ale fajnie, że rodzina jest. Nie jest jakaś silna, bo one właśnie były takie trochę słabsze. No ale myślę, że wystarczająco jest ich, żeby przeżyły. Czyli kwas mrówkowy spowodował to, że uciekły po prostu z tych ramek. Nie była to zbyt dawka y, większa niż inne rodziny dostawały, czyli dwadzieścia mililitrów. Każda rodzina dostała tak samo i żadna się nie zachowała w ten sposób. Tylko ta jedna. No czerw już jest tak do wyrzucenia, bo po prostu był zaziębiony. Trzeba go wyrzucić. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do, yy, do oglądania moich filmów.